Cześć wszystkim! Dzisiaj na naszym wrocławskim warsztacie gościmy takiego oto pięknego Lexusa. Musiałem tutaj szeroki kadr, bo blisko stoi, więc teraz przejdę na normalny, a może na szerokim jeszcze chwileczkę. Pokażę z boku. Auto się prezentuje następująco. Jest w takiej kolorystyce. Jaki to kolor, to sami możecie napisać w komentarzach. Wygląda przepięknie. Auto przykuwa uwagę przez swoje połączenie kolorystyczne z zewnątrz, jak i wewnątrz. Auto już jest częściowo rozebrane, przygotowane, przygotowane do realizacji, ale spójrzcie sami, jak to pięknie wygląda. Białe skóry, skóry połączone z niebieskimi oraz niebieska alkantara na drzwiach. No, wygląda to naprawdę dobrze. Pokażę jeszcze z drugiej strony. Dobrze, jesteśmy z drugiej strony tego Lexusa L C pięćset, więc sami możecie zobaczyć, jak to wszystko dobrze się prezentuje w tym aucie. No i moglibyście się zastanawiać, dlaczego tego Lexusa już częściowo porozbieraliśmy. Ano dlatego, że pan Wojciech, właściciel tego auta, to już jest któryś samochód, który realizujemy dla pana Wojtka, powierzył na to auto, aby poprawić w całości wyciszenie oraz nagłośnienie w tym aucie. Auto to, jak zapewne wiecie, występuje fabrycznie tylko i wyłącznie z systemem Mark Levinson. Tutaj, tutaj, e, producent pochwalił się tylko tym w dwóch miejscach tego auta, czyli o tutaj się pochwalił i z tyłu na subwooferze, ale subwoofera już nie ma, więc nie pokażę Wam tego. I pokrótce opowiem, co będziemy, albo w sumie co robimy już w tym aucie i jaki jest pomysł na realizację tego projektu, którym jest Lexus L C pięćset. Auto ma przejechane całe czternaście kilometrów, nie jest jeszcze zarejestrowane. No i po kolei, co my tu robimy? Robimy w całości wyciszenie, więc pokażę Wam przednie nadkola z prawej strony auta do lewej strony, gdzie z prawej są jeszcze dopiero co rozebrane, a z lewej mamy już je wyciszone. Tutaj fabryka zastosowała przednie oraz tylne nadkola materiałowe i wyciszenie oczywiście praktycznie nie było wcale. Odrobina była na tylnych nadkolach. A jeżeli chodzi o, o to, jak wyglądają nadkola w fabrycznym Lexusie L C pięćset, sekundkę, bo lampa przestała mi działać. Lampa naprawiona, więc lecimy dalej. Tak wyglądają fabryczne nadkola w tym aucie. Jak widać, auto jest nowe, więc nie mają nawet śladu jakiegokolwiek brudu czy czegokolwiek. Sami widzicie, nie ma tutaj nic, a co najgorsze, producent nie zadbał w ogóle o tą przestrzeń. Tutaj, o tu, gdzie wkładam teraz mm, moją latarkę. Czyli powietrze tutaj centralnie wpada i dopiero o, zatrzymuje się na tym plastikowym elemencie tym na końcu i bezpośrednio wpada do kabiny poprzez uszczelkę drzwiową, więc no tutaj, cóż, widać, że to auto sportowe.
I były nieco inne kompromisy. No a tak poza tym to typowe nadkole w sportowym samochodzie. Nie ma tutaj niczego fascynującego poza gigantycznym układem hamulcowym. Więc jak już mówiłem, wszystko jest tutaj nowiusieńkie, gdyż auto ma całe czternaście kilometrów przebiegu. Przejdziemy teraz do tylnego prawego nadkola. Tu też jeszcze nie zrobiliśmy zupełnie nic, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Jesteście zapewne ciekawi, jak wygląda nowe nadkole w takim Lexusie. No poza matami tutaj, <laughs> matami uszczelniającymi między dwoma elementami, to producent nie położył tutaj nawet kawałka maty. W wielu samochodach fabrycznie są tutaj spore połacie mat, jak chociażby w B M W, Porsche, Mercedes i tak dalej. No Lexus stwierdził, że to nie jest potrzebne. Więc nie mamy tutaj w ogóle, w ogóle w nadkolach wyciszenia. Ani w przednim, ani w tylnym. Jedyne, co mieliśmy wyciszenie, to na nadkolach, które już też zrobiliśmy, ale do nich za chwilkę. No i teraz kolejno pokażę Wam, jak, za, jak zrobiliśmy tutaj wyciszenie tych oto nadkoli. W całości zastosowaliśmy materiały Dynamat, Dynamat Extreme, a na to Dynaliner. Także wszędzie tutaj, gdzie się tylko dało, zostało to wyklejone kanapką dwóch materiałów od Dynamata, Dynamat Extreme, jeżeli jak, jakby chodziło o matę butylową, oraz specjalna pianka Dynaliner, jak tutaj sami widzicie. I taka sama kombinacja dwóch materiałów została zastosowana na przednim nadkolu. No i tak to się prezentuje. Dynamat plus Dynaliner. I tu oczywiście również zadbaliśmy o ten element, tutaj, o który tutaj pokazuję. Ten tutaj, czyli ten wlot, którym pokazywałem z tamtej strony, gdzie powietrze może niepotrzebnie wpadać do kabiny, kabiny i generować dodatkowy szum. Zastosowaliśmy tam nasze tam różne triki, żeby tak nie było. No i co, tak mamy, tak prezentują się nadkola, jeżeli chodzi o część wewnętrzną. Teraz nagram część zewnętrzną, czyli tą materiałową nadkoli w tym Lexusie, jak udało nam się je poprawić. Przechodzimy płynnie do nadkoli materiałowych, które wyciszyliśmy po naszemu, czyli topowymi materiałami. Najpierw nadkole potraktowaliśmy matą w płynie, czyli tym samym, co jest każda mata butylowa, tylko rozcieńczona. Zasycha to perfekcyjnie na każdym materiale, również na e, takim materiale. I na to wszystko wkleiliśmy topowy materiał do wyciszenia, jaki istnieje na rynku, czyli trzy M Tinisulate. Z tego co wiem, nikt w Polsce nie posiada tego materiału, my go stosujemy na co dzień. Jest on niedostępny dla warsztatów zewnętrznych, można go kupić tylko i wyłącznie z fabryki. No ale mniejsza o to, my go używamy na co dzień do stosowania nadkoli wersji premium. Stosujemy go raz zawsze w połączeniu z, jeżeli nadkole jest materiałowe, z matą w płynie. Więc to jest już takie topowe rozwiązanie, jeżeli chodzi o wyciszenie nadkoli. Mamy dwie warstwy, w sumie to trzy warstwy, bo butyl, aluminium oraz piankę z Dynamata.
I do tego płynną matę na materiałowe nadkola i do tego trzy M A na zewnątrz. Więc tak oto zrobiliśmy, w sumie to robimy, nadkola w tym aucie. No i w tym samym sensie, w tym samym sensie, to w tej samej jakości materiałów będzie zrobiona cała reszta, czyli wszystko będzie na materiałach od Dynamata, czyli będzie Dynamat Extreme, Dynaliner, Dynacore na drzwi. Jest to nowość w ofercie, którą też już kiedyś pokazywaliśmy. I najnowsze osiągnięcie, najnowsza, e, najnowsze specjalne maty od Comfort Mata, których jeszcze nikt e, publicznie chyba nie pokazywał. Chyba Kuba, e, przy tej okazji Kuba, serdecznie Cię pozdrawiam, Kuba J J Design, nasz kolega z warszawskiego warsztatu. Jest to tak zwany Sound Trap, czyli taki wielki blok materiału. Ja go nie będę stąd wyciągał, tylko przyniosę nowy, bo już jest tam wypchany na grubo. I co on robi i jak on wygląda, to wam, pokażę Wam zaraz, ale pierwszym etapem przed tym Sound Trapem jest włożenie oczywiście Dynamat Extreme w całości do drzwi. Także tak to wygląda. Na to Dynaliner i na sam koniec ten cały, e, sam ten kwadrat, który zaraz pokażę. Dobra, udało się zdobyć tego całego Sound Trapa, czyli najnowszy materiał od Comfort Mat. Jest to taka specjalna oto pułapka akustyczna, bardzo gruby materiał w formie takiego bloku, który jest strasznie gęsty i bardzo mięciutki. Sami spójrzcie, jak go tu położę na, na dachu tego pojazdu. O, tutaj macie tego całego Sound Trapa. Spójrzcie, jaki on jest gruby i wielki. Do tego ma tutaj ekran, żeby ten dźwięk zatrzymywał się na tym. I zobaczcie, ja spróbuję to wgnieść. Jest to super mięciutkie i bardzo gęste. Także te sound trapy wykorzystujemy do takich wielkich przestrzeni, jak chociażby boczki tego samochodu. Więc podnosimy cały czas poziom, szukamy nowych materiałów specjalnie dla Was. No i co? I w całości zostanie w ten sposób to auto wyciszone topowymi materiałami, czyli Dynamat Extreme, Dynaliner. No i tego typu właśnie nowości, jak chociażby ten Sound Trap, czyli ten blok do wyciszenia pustych przestrzeni. A może teraz płynnie przejdziemy do systemu audio, który, jak już mówiłem, w całości tutaj jest sygnowany Mark Levinson, ale właścicielowi on nie odpowiadał, więc przebudowujemy go w całości. W całości przebudowujemy go, a na jaki system? Ano dla tak, na taki, z jakiego w dużej części zrobiony jest ten samochód, czyli carbon. Spójrzcie sobie sami. To auto w dużej mierze zrobione jest z karbonu. Dach ma cały karbonowy. Tu może uda się zrobić ostrość na ten dach. No, ostrość łap się. No, jest tak czysty ten samochód. O, także sami spójrzcie, dach jest w całości wykonany z karbonu. Tak samo z karbonu również, albo przynajmniej z jakiej części z karbonowej, wykonane są drzwi.
Tak samo karbonowa wyko-, wykonana jest tylnia klapa, z carbonu wykonana jest, albo przynajmniej z jakiegoś kompozytu carbonu razem z plastikiem. Wygląda to naprawdę fajnie. Przednie prawe drzwi również i częściowo maska. Także nie mogliśmy wybrać innych komponentów jak karbonowe, ponieważ mamy je sprawdzone i działają świetnie, a do tego auta trafią topowe Morele z serii Elate Carbon dziewięćdziesiąt trzy A. Pokazywaliśmy je na innych, e, materiałach. I co tu jest ciekawego? To, że głośniki są karbonowe, to już przed sekundą widzieliście. Czyli midwoofer jest karbonowy, średniak jest karbonowy, no i tweeter jest jedwabny, także no wiadomo. Ale co tu jest ciekawego? To jest dziewięćdziesiąt trzy A, czyli woofer ma dziewięć cali, czyli to jest ponad dwadzieścia centymetrów. Mamy to już zmierzone, sprawdzone. Obecnie nasz przyjaciel Aleksandr, tu też przy tej okazji Aleksandr, wielkie brawa dla Ciebie za ciężką robotę i świetne dopasowanie tych wszystkich komponentów, które dla nas skanujesz i drukujesz. Przygotowuję adapter, dzięki któremu ten głośnik uda nam się zmieścić o w tym miejscu. Także takie dziewięć cali idealnie nam się tutaj zmieści do otworu drzwiowego i będzie to świetnie grało. W deskę mamy już przymierzony głośnik średniotonowy z tego zestawu Elate Carbon i pokażę Wam, jak to się prezentuje. Ok, także tu mamy, tu mamy średniaka Elate Carbon przymierzonego do deski, pasuje idealnie. Zamontujemy tweeter, to się jeszcze okaże gdzie. Tak samo z tego samego systemu zamontujemy głośnik centralny i subwoofer również będzie z Morela, też będzie karbonowy i zastąpi oto ten wynalazek, który jest tutaj. A co ten wynalazek robi? To za chwileczkę. Najpierw pokażę Wam, co uda nam się wcisnąć w jego miejsce. Również to będzie Morel, również będzie z carbonu, żeby pasował do reszty i brzmieniowo, i wyglądowo. Ostatnio sporo tych głośników zamontowaliśmy. Jest to najnowszy model, model Morela Ultimo Power Slim P S dziesięć cztery D, czyli taka oto dziesiątka, takie oto dziesięć cali i tutaj u góry ma taki karbonowy plasterek, a, tak, a to nawet nie plasterek, tylko kanapka z dwóch części karbonowych sklejona razem, ultra sztywna, ultra dokładna. No i co najciekawsze w tym głośniku, przepotężny układ magnetyczny. Czegoś takiego w subwooferze nigdy nie widziałem i bardzo dużo potrafi przyjąć na klatę, bo siedemset R M S-u. A my sobie go zamontujemy w tą oto skrzynkę, która jest wewnątrz auta i, i robi jak robi to właśnie coś takiego, co się nazywa Trunk I B.
Czyli nie jest to ani skrzynka zamknięta, ani typowy bass reflex. Ten głośnik obecnie jest połączony tą oto skrzynką u góry z bagażnikiem. Tam jest wylot bass refleksu jakby, znaczy może nawet nie bass refleksu, ale ciśnienia do bagażnika. I cały bagażnik robi za komorę. Tak oto wymyślił sobie Lexus. Takie zastosowanie. Ja wyciągnę zaraz Wam tą komorę i pokażę, jak to wygląda z bliska. Udało się wyciągnąć tą oto magiczną skrzynkę, w której pracuje fabryczny subwoofer. Jest to konstrukcja bardzo podobna do wielu głośników, które montowane są pod fotelami. Układ magnetyczny mamy od góry. Odwrócona konstrukcja jest zupełnie, po to, żeby był ultra płaski, bo mamy tutaj bardzo mało miejsca. Sami spójrzcie, jak jest tutaj mało miejsca. I ten głośnik od tyłu wygląda następująco. Jest spięty w jedną cewkę. No a my w jego miejsce... Aha, jeszcze odnośnie same, samej tej obudowy, więc pozwolę sobie ściągnąć ten głośnik, odwrócę Wam całą tą obudowę. I cała ta obudowa z drugiej strony, tym oto tutaj gigantycznym wylotem, przepycha ciśnienie do bagażnika i dzięki temu tworzy tak zwane trunk I B, czyli cały bagażnik służy jako pudło rezonansowe. Więc my sobie tutaj zastosowaliśmy pewien, pewien trik i w miejsce tego oryginalnego głośnika włożymy przez adapter głośnik Morela, również karbonowy. I tak to się prezentuje po, włoże-, po odkręceniu fabrycznego głośnika i po włożeniu tego oto Morela Power Slim. Brakuje tutaj odrobiny dystansu, który oczywiście dorobimy na frezarce, skręcimy to wszystko razem, wytłumimy to wszystko, odetniemy idealnie bagażnik od, od wnętrza samochodu i to siedemset R M S-u zrobi tu prawdziwą robotę wraz z tymi dziewięciocalowymi wooferami, średniakami na desce oraz tweeterami. Więc szykuje się niebagatelny system, w całości oparty na topowych komp-, komponentach od Morela, totalnym wyciszeniu wnętrza tego Lexusa L C pięćset. Zostańcie z nami i dajcie znać, co sądzicie o takich długich explainerach, czyli wideo, na którym krok, krok po kroku pokazujemy detale naszych projektów, bo nie mamy czego się wstydzić, nie mamy czego ukrywać. Robimy to dla Was, dla naszych klientów, bo jak już mówiłem, zrobiliśmy takie auta trzy, a tak naprawdę dwa. I myślę, że każde kolejne też z chęcią zrobimy, ponieważ tego się w ogóle nie boimy, nie wstydzimy. Mamy do tego pełne zaplecze sprzętowe. Wszystkie rzeczy oczywiście są w stu procentach fabryczne, wszystko w systemie plug and play. Do tych głośników tutaj w desce będzie dorobiony idealnie pasujący adapter, albo wydrukowany, albo wylaserowany. Technikalia mamy wszelakie dostępne od zaraz. Tam adapter już się projektuje i skanuje. Także wszystko dla Was. Wszystko dla Was, także jeżeli macie aspiracje, takie auto, żeby jeszcze bardziej było pod Wasze potrzeby, liczcie na jeszcze, jeszcze lepszą jakość czy dźwięku, czy wyciszenia, czy komfortu, bo nie ukrywajmy, jest auto z najwyższej półki, jeżeli chodzi o Lexusa. Jest ono sportowe, ale przy okazji, przy okazji, przy tym całym sporcie, bo tu mamy pięć litrów V osiem, wolnosący motor, auto miało być w zamyśle ultra autem komfortowym, przewyższającym auta typu Porsche i tak dalej. Czy się to udało fabryce? No nie wiem. Z opinii właściciela, nie tego właściciela, bo to auto jeszcze nie jeździło, ale innego auta, które dopiero co oddaliśmy w Warszawie, nie było to taki, nie był to taki samochód, a po naszych poprawkach jak najbardziej stał się. Tamtemu właścicielowi system audio również, mimo tego, że go nie modyfikowaliśmy, po samym wyciszeniu zaczął zdecydowanie lepiej grać. Także jeżeli nawet nie zależy Wam <clears throat> na, po, na poprawie systemu audio, to zawsze, ale to zawsze przy wyciszeniu system audio zawsze zaczyna grać zdecydowanie lepiej, dzięki temu, że wszystkie elementy montażowe po prostu lepiej, lepiej są zrobione i dzięki czemu głośniki większą energię przekazują na doświadczenia wewnątrz kabiny, a nie tracą ją na niewyciszone powierzchnie, jak w tym przypadku karbonowe drzwi. Dobra, a koniec z tym przynudzaniem. Kończę tą, już tą przydługą historię na temat tego to pięknego Lexusa L C pięćset w takim wnętrzu. Jak już mówiłem, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takich długich wideo. Czy Wam się podobają, czy mają być krótsze, szybsze i tak dalej, bo możemy dla Was zrobić co tylko chcecie, ale musimy mieć jakiśkolwiek feedback od Was, czyli ludzi, którzy to oglądają. Kończę dzisiaj z Wrocławia. Top Auto. Jak zwykle za kamerą Kamil. Dzięki, cześć.